Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam kamerkę GoPro HD Hero 2, która jest przeznaczona głównie do sportów ekstremalnych, ale nie tylko, ponieważ możemy wziąć ją po prostu na taką zwykłą przejażdżkę na rowerze, na przykład na basen, do morza i tak dalej. My tu mamy przed sobą wersję outdoor, czyli taką podstawową z paroma bajerami w zestawie, ale również możemy znaleźć takie już konkretne zestawy, czyli motorsport i surf. Co znajduje się w takim zestawie? W zestawie znajdziemy oczywiście samą kamerkę GoPro, obudowę wodoodporną z drugimi pleckami z otworami, baterię, kabel USB oraz parę mocowań, o których już wspominałem, takich jak Vented Helmet Strap, Head Strap, Freeway Pivot Arm, czyli jakby wysięgniki, oraz po dwa mocowania do powierzchni płaskich i obłych, czyli takich jak na przykład kask na snowboard albo na rower. O akcesoriach powiem więcej w filmiku, do którego macie link w opisie oraz tutaj powinien się pojawić miniaturka. Jeszcze kamerkę dostajemy w takim pudełku. Jest to naprawdę trudne do rozpakowania, o czym mogliście się przekonać we wcześniejszym unboxingu. I tutaj w środku mamy oczywiście instrukcję z tyłu, której nikt pewnie nie czyta. I w takich opakowaniach znajdują się akcesoria, o których, jak już mówiłem, wspomnę w innym filmiku, ponieważ na to trochę szkoda czasu. Przejdźmy teraz jednak do rozdzielczości. Teraz będą pojawiać się różne miniaturki, podczas gdy będę mówił o konkretnych rozdzielczościach i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wygląda, z jaką jakością nagrywa ta kamerka. Więc tak, pierwszą rozdzielczością to jest oczywiście 1080p, która nagrywa w 30 klatkach na sekundę. I tutaj mamy, uwaga, trzy kąty do wyboru, co nie jest możliwe w pozostałych rozdzielczościach, jednak będzie, jak zapowiada producent, będzie można zmienić kąty widzenia. Jednak tak, w 1080p możemy nagrywać w pełnym kącie, czyli 170 stopni, w tak zwanym fisheye, rybie oko, w średnim, czyli 127 stopni oraz takim zwykłym 90 stopni. Mam również do wyboru 960p, taki format 4:3, czyli 1280 na 960 i tutaj mamy do wyboru 48 lub 30 fps-ów, przy czym przy 48 można już zrobić lekkie slow motion, jak jest napisane na przykład na opakowaniu lub na stronie producenta. No i tutaj mamy oczywiście pełny kąt widzenia fisheye, 170 stopni. Kolejną rozdzielczością jest oczywiście 720p, czyli to najpopularniejsze, najczęściej używane, moim zdaniem najlepsze. I tutaj mamy do wyboru 60 lub 30 fps-ów, pełny kąt widzenia 170 stopni.
No i mamy jeszcze najgorszą taką troszeczkę jakość, ale czemu troszeczkę, już zaraz powiem, czyli 480p i tutaj mamy taki haczyk. Jakość jest troszeczkę gorsza, tak? Rozdzielczość mniejsza, ale mamy do wyboru 60 fps lub 120, przy czym przy 120 możemy już zrobić tak zwane super slow motion, czyli takie naprawdę zwolnione tempo. Jeżeli my chcemy uzyskać takie na przykład przy 60 fps, musimy się pobawić na przykład w Optical Flow w Final Cutie, jednak to też jest fajny efekt i to zobaczycie w kolejnych filmikach, gdzie testujemy rozdzielczości. Teraz przedstawię Wam, jak wygląda kamerka. Więc tak wygląda z przodu. Jak możecie zauważyć, w ogóle mieści się w ręce, jest mniejsza, jest bardzo mała i waży niecałe 100 gram, jest naprawdę lekka. Z tą obudową już troszeczkę może ważyć, ale jednak na przykład jak mamy kamerkę na kasku, to czuć ją. Czuć, że mamy coś na głowie. Przejdźmy więc do obudowy. Najpierw może powiem o lampeczkach, które są naprawdę, naprawdę przydatne. Mamy ich trzy w przeciwieństwie do pierwszego modelu, który miał tylko z przodu. Więc tak, mamy tutaj na górze oraz z tyłu. Jest to bardzo przydatne, żeby dowiedzieć się po prostu, czy nagrywamy lub nie nagrywamy, czy kamerka się włączyła, czy też nie. Mamy oczywiście też również opcję włączenia dźwięków, które również w tym pomagają. Tutaj mamy ekranik LCD, na którym moim zdaniem jest bardzo dobrze wykonany interfejs. Bardzo, bardzo prosty w obsłudze, jednak może czasami denerwujący, gdy na przykład chcemy wejść w opcję i niechcący znowu naciśniemy i musimy tak cały czas sobie latać. Jednak trzeba się po prostu przyzwyczaić i nie ma później żadnych problemów. Dobrze. Tutaj naciskałem przycisk do włączenia oraz przenoszenia się między opcjami, a ten przycisk służy do akceptowania. Tutaj znajduje się oczywiście soczewka. Tak, z boku mamy wejście wideo do telewizora, mini USB oraz wyjście jack 3,5 mm, dzięki któremu możemy uzyskać stereo, czyli taką już lepszą jakość dźwięku, ponieważ no, kamerka nie nagrywa najlepiej, jednak dźwięk jest, to jest ważne. Tutaj mamy wejście na przykład na LCD back, czyli możemy sobie dokupić ekranik i na przykład Wi-Fi backpack, o czym powiem później. Tutaj oczywiście jest litowo-jonowa bateria, która przy karcie SDHC 32 GB może nagrywać od 4 do 6 godzin, to zależnie oczywiście od rozdzielczości, jaką wybraliśmy. Tutaj mamy oczywiście wejście na kartę SD, SDHC, Oraz mini HDMI. Możemy wtedy na przykład podłączyć to do komputera i zobaczyć sobie, jak nagrywamy. I to byłoby na tyle z obudowy. Co nowego możemy znaleźć? Co nowego pojawiło się w tej kamerce? Co jest takiego innego? Otóż HD Hero 2 ma dwukrotnie większą moc obliczeniową w stosunku do poprzednika. Mamy dwa razy lepszą, ostrzejszą szklaną soczewkę i lepszą czułość w słabych warunkach oświetleniowych. Zmieniono również matrycę CMOS o rozdzielczości 11 megapikseli i tutaj muszę powiedzieć, że HD Hero 2 robi naprawdę, naprawdę bardzo dobre zdjęcia. Tutaj może pokażę jakiś przykład. Jeżeli jesteśmy już przy zdjęciach, warto wspomnieć o paru rzeczach. Mamy otóż do wyboru 11 megapikseli, 8 i 5 megapikseli. W opcjach możemy również ustawić sobie 4 tryby. Jest to oczywiście pojedyncze zdjęcie oraz seria zdjęć, czyli 10 zdjęć na sekundę, co właśnie umożliwia nowy procesor, oraz tak zwany timelapse, czyli robienie co 5, czyli co pół, 1, 2, 5, 10, 30 lub 60 sekund. Jeszcze warto wspomnieć, że kamerka ma automatyczną stabilizację obrazu, balans bieli oraz autofokus. Warto przejść teraz do wodoodporności tej kamerki, bo tu naprawdę jest to wielki plus dla ogólnie GoPro. Przygotowałem tu dla miseczkę taką z wodą, bo niestety nie mieliśmy możliwości pójścia na basen ze względu na pogodę i chorobę. I będziemy musieli zrobić test z misce. Ok, oczywiście trzeba włożyć kamerkę do wodoodpornej obudowy, ale momencik, muszę zmienić kartę, ponieważ żeby nagrywać w 720p trzeba mieć kartę SDHC, a ja posiadam tylko drugą SD. Tak, włożyłem już kamerkę, tą kartę i teraz włóżmy kamerkę do tej wspaniałej, mocnej obudowy. I co? I wkładamy do wody. Powiem się, plecki są te dobre. I wkładamy ją do wody. Tak, wytrę sobie łapki. Nagrywałem przed chwilą i mogliście zobaczyć, jak działa pod wodą. Nie ma żadnych problemów, kamerka działa. Mogę teraz otworzyć, oj, może nie nad miską. To teraz sobie odłożymy.
Kamerka jest suchutka. Nie ma oczywiście powodów do tego, aby było mokra. Wodoodporność do 60 metrów. Jest to naprawdę bardzo sporo. I kamerka spokojnie może wytrzymać taką głębokość. Tak, jeszcze chciałem pokazać, jak można szybko, prosto zamontować kamerkę na przykład na kask. Więc tak, wkładamy kamerkę do tej obudowy, zatrzaskujemy. W zestawie mamy podstawowy taki panelik, mocowanie, do którego wkładamy naszą kamerkę. W ten sposób bierzemy śrubę, zakręcamy i oto mamy przymocowane do mocowania tego podstawowego. I uwaga, to jest mocowanie, o którym powiem, jest mówione w drugim filmiku. Bierzemy, wkładamy je w ten sposób. Oczywiście możemy to sobie wszystko regulować. I tak wygląda mocowanie. Jest to naprawdę porządnie zrobione i efekt jest super. No i pewnie każdy się z Was zastanawia, ile kosztuje taka kamerka. Na stronie producenta możemy ją kupić za $299, co daje nam około 900-1000 zł jeszcze z przesyłką. U nas w kraju można znaleźć tą kamerkę w cenie około 1300 zł. Co na koniec bym powiedział o tej kamerce? Dla mnie jest to naprawdę świetny gadżet, który nie jest taki, że go kupimy i wykorzystamy go raz na rok, ponieważ jest na tyle mała, prawie jej się nie czuje i możemy ją spokojnie wziąć na przykład właśnie na rower i sobie ponagrywać, potem fajnie to zmontować, pokazać znajomym. Można fajne, fajne klipy porobić i naprawdę nie czuję się w ogóle, że mamy kamerkę na głowie czy gdziekolwiek. To było na tyle. Zapraszam do pozostałych filmików, w których zobaczycie jeszcze na szybko info o akcesoriach, jakie znajdują się w zestawie, plus rollbar, który dokupiliśmy. Bardzo fajne akcesorium, dosyć przydatne, oraz testy rozdzielczości i slow motion razem z wykorzystaniem efektu Optical Flow w Final Cutie. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, komentujcie, dodawajcie do ulubionych. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Zapraszamy na naszego Facebooka, facebook.com/upstertv. I tyle. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.